Nazywam się Mickiewicz i mam dla Ciebie informacje, które mogą całkowicie odmienić Twoje podejście do emerytury. Czy wiesz, że już od 1 marca 2025 roku Twoje świadczenia mogą wzrosnąć o 5,5%? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co to oznacza dla Twojego codziennego życia? W dzisiejszym materiale przybliżę Ci, jakie zmiany czekają na emerytów i rencistów oraz jakie nowe kwoty zostaną wprowadzone. Wyobraź sobie, że Twoja emerytura lub renta zacznie rosnąć, a Ty otrzymasz dodatkowe środki, które mogą ułatwić codzienne funkcjonowanie. Jakie są dokładnie nowe kwoty? Czy najniższe świadczenia faktycznie zapewnią Ci większe bezpieczeństwo finansowe? I przede wszystkim, jak samodzielnie obliczyć, ile zyskasz dzięki tej waloryzacji? Te pytania pozostawiam otwarte, byśmy mogli wspólnie odkryć odpowiedzi krok po kroku. Czy zastanawiałeś się, jakie konsekwencje przyniesie ten wzrost dla Twojego budżetu domowego? Może już masz swoje plany, ale czy wiesz, jak wykorzystać dodatkowe środki, by poprawić jakość życia? W moim dzisiejszym materiale znajdziesz nie tylko szczegóły dotyczące nowych stawek, ale także praktyczne porady, które pomogą Ci przygotować się na nadchodzące zmiany. Nie zdradzę Ci teraz wszystkich szczegółów, chcę, abyś pozostał z nami, by stopniowo odkrywać każdy aspekt tej ważnej reformy. Pomyśl tylko, jak niewielka zmiana procentowa może wpłynąć na Twoje oszczędności i codzienne wydatki. Czy jesteś gotów dowiedzieć się, jakie korzyści czekają na Ciebie od 1 marca 2025 roku? Kliknij przycisk subskrypcji oraz włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych odcinków, w których wspólnie przeanalizujemy wszystkie zmiany i odpowiemy na nurtujące Cię pytania. Zostań ze mną, Mickiewiczem, i odkryj, jakie niespodzianki przygotowała dla Ciebie waloryzacja emerytur w 2025 roku. Twoja przyszłość może być jaśniejsza, wystarczy, że zrobisz pierwszy krok, klikając teraz. Przez dalszą część filmu przybliżę, jak te zmiany wpłyną na różne grupy emerytów i jakie elementy świadczeń ulegną korekcie. Pozwól, że żądam Ci kilka pytań, czy Twoja obecna emerytura w pełni pokrywa potrzeby? Czy nowe przepisy dadzą Ci większą swobodę finansową? Każda odpowiedź może być inspiracją do lepszego zarządzania budżetem. Nie przegap tych kluczowych informacji, mogą wpłynąć na Twoje życie bardziej, niż przypuszczasz. Pozostań ze mną, a odkryjesz każdy szczegół, który pozwoli Ci lepiej planować przyszłość i cieszyć się życiem teraz. Witaj ponownie. Cieszę się, że jesteś ze mną. To naprawdę ekscytujący czas, by rozmawiać o przyszłości emerytów i rencistów w Polsce, ponieważ zmiany, które nadchodzą, mają ogromny wpływ na Twoje życie codzienne. W poprzedniej części tego materiału przybliżyłem Ci, co się zmieni w związku z waloryzacją świadczeń od 1 marca 2025 roku. Teraz czas na szczegóły, co to dokładnie oznacza dla Twojej emerytury lub renty, jak obliczyć, ile zyskasz i jak te zmiany wpłyną na Twoje życie finansowe.
Przede wszystkim warto przypomnieć, że waloryzacja to nic innego jak podwyżka świadczeń emerytalnych i rentowych, która ma na celu ochronę ich wartości przed inflacją. Zatem od 1 marca 2025 roku każda emerytura i renta w Polsce, niezależnie od jej wysokości, będzie rosła o 5,5%. Może się to wydawać prostą informacją, ale warto zastanowić się nad tym głębiej, bo zmiany te mogą mieć ogromny wpływ na Twoje codzienne życie. Załóżmy, że otrzymujesz emeryturę w wysokości 2000 zł miesięcznie. W wyniku waloryzacji, już od marca 2025 roku, Twoje świadczenie wzrośnie o 5,5%. To oznacza, że co miesiąc będziesz otrzymywać dodatkowe 110 zł. Wygląda na niewielką kwotę, prawda? Ale to tylko jedna część całego obrazu. Jeśli spojrzysz na to z perspektywy rocznej, zyskasz dodatkowe 1320 zł. To już znaczna suma, która może zmienić sposób, w jaki zarządzasz swoimi finansami. Co więcej, kwoty te będą stopniowo rosły, a w przypadku osób, które otrzymują wyższe świadczenia, zmiana ta będzie jeszcze bardziej odczuwalna. Warto także zwrócić uwagę na to, jak ta waloryzacja wpłynie na osoby, które pobierają najniższe świadczenia. Dla nich nawet niewielka podwyżka, jaką oferuje waloryzacja, może być przełomem. Dla osoby, która otrzymuje minimalną emeryturę, ta podwyżka to krok w stronę poprawy jakości życia. W Polsce minimalna emerytura w 2025 roku wzrośnie do około 1500 zł, a więc dla takich osób wzrost o 5,5% to dodatkowe 82,50 zł miesięcznie. Choć to nie jest kwota, która rozwiąże wszystkie problemy, z pewnością zwiększy poczucie bezpieczeństwa i da większą swobodę finansową. Zastanówmy się teraz, jakie inne aspekty tego procesu są ważne. Waloryzacja ma bowiem na celu nie tylko poprawę sytuacji emerytów, ale także dostosowanie wysokości świadczeń do realiów gospodarczych. W ostatnich latach inflacja w Polsce była na stosunkowo wysokim poziomie, co oznacza, że siła nabywcza wielu emerytur spadała. Wzrost o 5,5% ma więc na celu poprawienie tej sytuacji, a także zapewnienie, że osoby starsze nie zostaną pozostawione z dochodami, które nie są w stanie pokryć podstawowych kosztów życia. Kiedy myślimy o waloryzacji, warto także pamiętać o tym, że rząd podejmuje działania na rzecz poprawy sytuacji osób starszych w Polsce w szerszym kontekście. Waloryzacja to tylko jeden z wielu kroków, które mają na celu zabezpieczenie finansowe osób, które zakończyły swoją aktywność zawodową. Warto mieć świadomość, że te zmiany są wynikiem działań na poziomie krajowym, które mają na celu dostosowanie systemu emerytalnego do aktualnych warunków gospodarczych i demograficznych. Ale co właściwie oznacza ta podwyżka dla Twojego budżetu domowego? Oczywiście, zwiększenie świadczeń emerytalnych to dobry krok w stronę poprawy sytuacji finansowej seniorów. Jednak nie zapominajmy, że zwiększenie dochodów wiąże się również z większą odpowiedzialnością za zarządzanie tymi środkami. Co zatem zrobić, by w pełni wykorzystać te dodatkowe środki? Przede wszystkim warto zacząć od analizy własnego budżetu.
Jeśli otrzymujesz emeryturę, a twoje dochody są ograniczone, dodatkowe 5,5% może stanowić dla ciebie istotną poprawę. Może pozwolić ci to na pokrycie rosnących kosztów życia, takich jak opłaty za media, paliwo czy leki. Często w przypadku osób starszych to właśnie te wydatki pochłaniają najwięcej środków. Dodatkowa kwota może również pozwolić na lepsze zarządzanie codziennymi obowiązkami i unikanie długów. Z drugiej strony, jeśli twoje dochody są stosunkowo wysokie, waloryzacja może umożliwić ci realizację innych celów, jak na przykład oszczędzanie na przyszłość, czy nawet przeznaczenie części tych środków na wakacje lub inne przyjemności. Ważne jest, byś nie traktował tej podwyżki jako dodatkowej premii, którą można wydać bez planowania. Jeśli tylko masz taką możliwość, warto rozważyć inwestowanie części tych środków w sposób, który zapewni ci jeszcze większą stabilność finansową na przyszłość. Chciałbym także, abyś zastanowił się, jak ta waloryzacja wpłynie na twoje życie na dłuższą metę. Możesz poczuć, że to tylko chwilowa poprawa, ale pamiętaj, że takie zmiany są częścią szerszego trendu, który ma na celu dostosowanie systemu emerytalnego do wymagań współczesnej rzeczywistości. Każda taka podwyżka jest krokiem w stronę większej stabilności i bezpieczeństwa finansowego. Pamiętaj, że zmiany w systemie emerytalnym są nieuniknione i mają na celu poprawę sytuacji osób, które przez całe życie płaciły składki na ubezpieczenie społeczne. Być może teraz zaczynasz zastanawiać się, jak obliczyć, ile dokładnie zyskasz dzięki waloryzacji. Wbrew pozorom, nie jest to trudne zadanie. Jeśli chcesz obliczyć, jak zmieni się wysokość Twojej emerytury po waloryzacji, wystarczy pomnożyć obecne świadczenie przez 1,55. Na przykład, jeśli otrzymujesz 2000 zł, to po waloryzacji dostaniesz 2000 zł 1,55, czyli 2110 zł oznacza to dodatkowe 110 zł miesięcznie. Warto wykonać takie obliczenia, by dokładnie wiedzieć, na co możesz liczyć. Dla osób, które otrzymują emerytury w wysokości 3000 zł, po waloryzacji ich świadczenie wyniesie 3000 zł 1,55, co daje 3165 zł. To już znaczna różnica, bo dodatkowe 165 zł może zostać przeznaczone na różne cele od oszczędności po codzienne wydatki. Dla osób, które otrzymują wyższe świadczenia, zmiana ta będzie jeszcze bardziej odczuwalna. Zatem niezależnie od tego, jaką wysokość emerytury otrzymujesz, warto mieć świadomość, jak te zmiany wpłyną na Twój portfel. Na zakończenie chciałbym jeszcze raz podkreślić, jak ważne jest, byś świadomie podchodził do tych zmian. Zwiększenie świadczeń emerytalnych to ważny krok w kierunku poprawy sytuacji osób starszych, ale to także moment, by zacząć planować swoją przyszłość. Zastanów się, jak możesz wykorzystać te dodatkowe środki, by poprawić jakość swojego życia. Może to być idealny czas na wprowadzenie zmian w swoim budżecie, zaplanowanie oszczędności lub po prostu poczucie się bardziej komfortowo w codziennym życiu.
Dziękuję, że poświęciłeś czas na wysłuchanie tego materiału. Mam nadzieję, że zrozumiałeś, jak ważne są nadchodzące zmiany i jak możesz je wykorzystać na swoją korzyść. Pamiętaj, że zmiany te dotyczą nas wszystkich, a ich konsekwencje będą miały wpływ na nasze życie codzienne. Pozostań ze mną, a w kolejnych odcinkach przeanalizujemy wszystkie aspekty tych zmian jeszcze dokładniej. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych informacji. Do zobaczenia!